W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Listopad, jesień, czas modlitwy za dusze w czyśćcu cierpiące, czas odwiedzin cmentarzy, miejsc, które przypominają nam o przemijaniu, o śmierci i o wieczności. Swoim dostojnym milczeniem cmentarze niejako mówią do nas: przeminiesz, umrzesz. Umarli niejako mówią do nas: byliśmy, czym jesteście, będziecie, czym jesteśmy. Człowiek rozumny myśli o celu swoich decyzji i podejmowanych działań. Człowiek rozumny myśli o ostatecznym celu swojego życia.
Tempus fugit, aeternitas manet. Czas ucieka, wieczność czeka. Trzeba duszę przygotowywać na wieczność, bo życie szybko przemija. Cel ostateczny człowieka jest poza granicą doczesności. Modli się psalmista, dni życia naszego to 70 lat, a jeśli u mocnych 80 lat, a co nadto więcej to trud i boleść, albowiem łaskawość nadeszła i będziemy karani. Któż zna moc gniewu Twego i kto z bojaźni przed Tobą srogość Twą zmierzyć potrafi? Rok kościelny zbliża się ku końcowi i Ewangelia Święta stawia nam dzisiaj przed oczy perspektywy ostateczne czasu żniwa. Powiem żeńcom, zbierzcie pierwej kąkol i zwiążcie go w snopki ku spaleniu, a pszenicę zgromadźcie do spichlerza mojego. Jest czas żniwa dla każdej duszy. To sąd szczegółowy bezpośrednio po śmierci. I będzie czas żniwa ogólny, sąd ostateczny, gdy Pan nasz Jezus Chrystus zamknie definitywnie dzieje świata. Trzeba duszę przygotowywać, swoją własną duszę. Mówi Pan nasz Jezus Chrystus, cóż bowiem pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swojej szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za duszę swoją? Oby można było powiedzieć o nas, przejął się sprawą zbawienia swojej duszy. Jakże powinniśmy interesować się sprawami duszy. Jakże powinniśmy interesować się sprawami wieczności. Jakże powinniśmy interesować się Panem Bogiem.
Święty Anselm w dziele Proslogion woła: dalejże, marny człowieczku, opuść na chwilę swoje zajęcia, uchyl się nieco od nawału swych myśli, odrzuć ciążące ci troski, odłóż pochłaniające cię pracę, zajmij się choć trochę Bogiem, spocznij w Nim przez chwilę. Wejdź do wnętrza swego serca, wyklucz wszystko, co nie jest Bogiem i co nie prowadzi do Niego, zamknij wejście i szukaj Jego samego. Do szkoły idę, aby się uczyć. Do filharmonii idę na koncert. Do lekarza idę, aby się zbadać i leczyć. Do kościoła przychodzę, aby oddać chwałę Bogu w Trójcy Świętej Jedynemu i aby uświęcić swoją duszę. Działam celowo. Kto żyje w zgodzie z Panem Bogiem na ziemi, ten może mieć uzasadnioną nadzieję szczęśliwej wieczności w niebie. Starajmy się pilnie. Pierwsza nasza odpowiedzialność to odpowiedzialność za zbawienie swojej własnej duszy. Ewangelia, którą czyta nam dzisiaj Kościół Święty, Matka nasza, przestrzega nas przed niewczesną gorliwością w usuwaniu zła wokół nas. Mówi Pan nasz Jezus Chrystus w przypowieści: podobne jest Królestwo Niebieskie człowiekowi, który posiał dobre nasienie na roli swojej. Gdy zaś ludzie spali, przyszedł nieprzyjaciel jego i nasiał kąkolu między pszenicę i odszedł. A gdy urosła trawa i owoc uczyniła, wtedy pokazał się i kąkol. Przystąpiwszy zaś słudzy gospodarza, rzekli mu: Panie, czyżeś nie posiał dobrego nasienia na roli swojej? Skąd więc pojawił się kąkol?
I rzekł im: nieprzyjazny człowiek to uczynił. A słudzy rzekli mu: chcesz, pójdziemy i zbierzemy go. I rzekł: nie, byście przypadkiem zbierając kąkol, nie wykorzenili razem z nim i pszenicy. Dopuśćcie obojgu róść aż do żniwa, a czasu żniwa powiem żeńcom: zbierzcie pierwej kąkol i zwiążcie go w snopki ku spaleniu, a pszenicę zgromadźcie do spichlerza mojego. Pan Bóg ma całe dzieje świata i dzieje każdego człowieka w swoim ręku. Są rządy Boże. Pan Bóg rządzi światem. Są to rządy najdoskonalsze z możliwych. Daje Pan Bóg człowiekowi rozum i wolną wolę. Wyjaśnia, co jest dobre i słuszne i co złe i grzeszne. Rozum i wolna wola uzdalniają człowieka do rozumienia i wypełniania Bożej nauki. Życie człowieka, każdego człowieka, to sprawa człowieka z Bogiem. Do każdego człowieka Pan Bóg przemawia przez głos Kościoła katolickiego i przez głos sumienia. Bardzo się strzeżmy, abyśmy nie uzurpowali sobie prawa do wchodzenia z butami w cudze sumienia. Bardzo się strzeżmy, abyśmy nie uzurpowali sobie prawa do ręcznego sterowania życiem naszych bliźnich. Bardzo się strzeżmy, abyśmy nie uzurpowali sobie prawa do wykorzenienia wszelkiego zła wokół nas i na świecie. Byłoby to uzurpacją i pełnym pychy stawianiem się ponad Panem Bogiem i ponad Bożymi rządami nad światem.
Pan Bóg jest cierpliwy. Pan Bóg nierychliwy, sprawiedliwy. Czytaliśmy wczoraj w żywocie świętego Marcina, biskupa i wyznawcy, o jego pasterskim, pełnym troski i wyrozumiałości, nawet dla błądzących w wierze postępowaniu. Mówił: Bóg nie chce przymusowych wielbicieli. Cóż bowiem znaczy wyznanie wiary wymuszone gwałtem? Boga nie należy okłamywać, lecz czcić Go w prostocie ducha, służyć Mu szczerze i uczciwie wielbić. Bądźmy i my pełni troski i wyrozumiałości, nawet dla błądzących w wierze i grzesznych. A jeśli przychodzi nam, co jest naszym obowiązkiem, pomagać błądzącym w wierze i grzesznym wydobywać się z błędu i grzechu, czyńmy to z troską, wyrozumiałością, cierpliwością. Nie my jesteśmy ostateczną instancją rozstrzygającą dla drugiego człowieka. Nie my jesteśmy ostateczną instancją wydającą werdykt nad drugim człowiekiem. Sam Bóg jest sędzią. A gdy urosła trawa i owoc uczyniła, wtedy pokazał się i kąkol. Przystąpiwszy zaś słudzy gospodarza, rzekli mu: Panie, czyżeś nie posiał dobrego nasienia na roli swojej? Skąd więc pojawił się kąkol? I rzekł im: Nieprzyjazny człowiek to uczynił. A słudzy rzekli mu: Chcesz, pójdziemy i zbierzemy go. I rzekł: Nie, byście przypadkiem, zbierając kąkol, nie wykorzenili razem z nim i pszenicy. Dopuśćcie obojgu róść aż do żniwa, a czasu żniwa powiem żeńcom: zbierzcie pierwej kąkol i zwiążcie go w snopki ku spaleniu, a pszenicę zgromadźcie do spichlerza mojego.
Jest tajemnica Bożej cierpliwości. O niej mówi inna, paralelna przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe posadzone w winnicy swojej i przyszedł, szukając na nim owocu, i nie znalazł. I rzekł do uprawiającego winnicę: oto 3 lata są, jak przychodzę szukać owocu na tej fidze, a nie znajduję. Wytnij ją więc, po cóż i ziemię zajmuje? A on odpowiadając rzekł mu: Panie, zostaw ją i na ten rok, aż ją okopię i nawozem obłożę, a może da owoc. A jeśli nie, to potem ją wytniesz. Chwała niech będzie Bogu w Trójcy Świętej jedynemu i podzięka za niezrównane dary dane nam ludziom, rozum i wolną wolę. Chwała niech będzie Bogu w Trójcy Świętej jedynemu i podzięka za Jego niezrównane, najdoskonalsze rządy Boże nad światem i nad życiem każdego człowieka. Chwała niech będzie Bogu w Trójcy Świętej jedynemu i podzięka za Jego cierpliwość wobec człowieka błądzącego i grzesznego. Pisze apostoł narodów o głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Bożej, jakże nieogarnione są sądy Jego i niedościgłe drogi Jego. Któż bowiem poznał umysł Pański, albo kto był Jego doradcą, albo kto dał mu pierwej i będzie mu oddane? Albowiem z Niego i przez Niego i w Nim jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Matko Boża, Panno roztropna, Matko dobrej rady, udziel nam światła i mocy, abyśmy w naszym życiu doczesnym czynili dobry użytek z rozumu i z wolnej woli, byśmy w wierności prawdzie czynili dobro.
Sąd nad złem świata przyjdzie z ręki Bożej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.